Cześć, witajcie, ja jestem Bzdurny Karton. Dzisiaj razem z Krzysiem odwiedziliśmy taki festyn parafialny. Spodziewaliśmy się czegoś więcej, ale wiecie, to tylko taka mała wioskowa impreza. Były tam losy, była orężada, którą sobie piliśmy. Wygraliśmy kilka dupereli. Kota, kaktusa, zestaw 4 porcelanowych popielniczek, rękawiczki robocze, kryształową miskę, osłonki przeciwsłoneczne do samochodu. Zestaw nie zawiera samochodu. Oraz białe leginsy. Chyba leginsy. Nie wiem. Marzyłem o tym. Idziemy już stąd, wrócimy tutaj o 18, bo jest wtedy losowanie takich głównych nagród, takich większych, ciekawszych. Może coś wygramy. Jest już po festynie, byliśmy na losowaniu tych najlepszych, najbardziej takich nagród, ale niestety nic nie wygraliśmy, ale przez ten cały czas trzymaliśmy te kartki i sobie patrzyliśmy na te nasze losy, na te numery i sprawdzanie i po prostu jak były na przykład 3 numery pierwsze się zgadzały, ale czwarty był inny, to było po prostu takie kurczę, już prawie, już tak blisko była ta nagroda, był taki fajny rower do wygrania, różne takie rzeczy, wiecie, w sumie mniej i bardziej przydatne, ale zawsze coś dostać to by było coś miłego. Podeszła do mnie dziewczyna i się spytała, czy ja jestem Bzdurny Karton i była niestety tak bardzo zestresowana, że aż zapomniała pytanie, jakie chciała mi zadać. Pozdrawiam cię serdecznie, to było bardzo miłe, że podeszłaś. Jeśli jeszcze kiedyś mnie spotkasz, to śmiało podchodź, nie stresuj się. Zdjęcia z Instagrama.
Obojętnie ci, z której strony będą zdjęcia?
Aha. Las. Ładne, ładne, las, ładne.
Ładny las, a drewno za tobą. Tak lubisz las. <laughs> To z nim robisz. <laughs>
Kwiaty, takie leżenie, odpoczywanie i patrzenie w chmury. Tylko nie w tym przypadku, bo masz zamknięte oczy. Taki śmieszny ludzik w takim kartonie. Ładne. Wolność, morze, minimalizm, biel. Nie wiem, co robić już. Łuk, strzelnictwo. Mówię, jakbym mówił jakimiś hashtagami. Nie wiem, dlaczego to robię, ale ładne zdjęcie. Taki mały pająk, tak po prostu w centrum taki mały pająk. Naokoło tak duże zdjęcie, a tylko taki mały na środku. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Do zobaczenia jutro. Pa, pa.